Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat dzieci, a dokładnie bliźniąt. Ostatnio na Instagramie zadawałam Wam pytania właśnie w ankiecie. Odpowiedzieliście, że chcielibyście troszeczkę pogaduchy związane z tym tematem, więc dzisiejszy odcinek poświęcam właśnie takiej tematyce. Jeżeli oczywiście interesuje Cię taka tematyka, to zostań ze mną do końca, bo dzisiaj pojawi się wiele różnych ciekawostek, o których chyba w sumie jeszcze na żadnych swoich mediach nie wspominałam na temat tego, jak to jest być mamą bliźniąt, jaki to jest kontrast w porównaniu do tego, jak ma się pojedyncze dziecko i jakie spotkały mnie takie jakby sytuacje, które zmusiły mnie do pewnych zmian, więc o tym wszystkim będzie dzisiaj. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do zrobienia tego właśnie teraz, żeby być za każdym razem na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. A oczywiście, jeżeli podobają Ci się moje treści, to zostaw łapkę w górę. E, możesz napisać do mnie coś w komentarzu, z chęcią oczywiście odpowiem. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to również zadawaj je w komentarzu i też na pewno wszystkie te komentarze będą, nie będą pozostawione bez odpowiedzi po, po tym filmie. Na pewno na nie wszystkie poodpowiadam. To co? Zaczynamy. Ja dzisiaj przygotowałam sobie całą listę tematów, które chciałabym z Wami poruszyć. Pewnie coś tam jeszcze mi umknęło, ale to myślę, że nic straconego i pewnie gdzieś tam jeszcze kiedyś w przyszłości pojawi się taki materiał, w którym będę mogła coś tam więcej dopowiedzieć. Zacznę od samego początku. Jak to było? E, oczywiście już pomijam kwestię tutaj tematu porodu i tak dalej, ale w momencie, kiedy te bliźnięta pojawiły się na świecie. E, pierwszy temat, z którym musieliśmy się zmierzyć, to była przede wszystkim zmiana samochodu. Mieliśmy do tej pory pięcioosobowe auto, natomiast no niestety nie było ono tak duże, żeby się zmieściła pięcioosobowa rodzina, a w tym wózek bliźniaczy w bagażniku. My dość sporo podróżujemy i podróżowaliśmy i ten wózek był nam bardzo potrzebny, więc musieliśmy kupić coś naprawdę dużego, rodzinnego, tak żeby ten samochód spełniał nasze wymogi, żebyśmy mogli się zapakować całą ekipą, bo na przykład na początku potrzeba nam była tylko taka, żeby spakować sam wózek, ale później e, na przykład musieliśmy jeszcze dopakowywać łóżeczka turystyczne, co już się robiło nie lada wyzwaniem. Więc musieliśmy zmienić przede wszystkim samochód, ale po samej zmianie samochodu I tak za wiele to nie dało, bo był problem z pomieszczeniem trzech fotelików. Z tego względu, że tak jak wiecie, jestem mamą trójki dzieci i najstarszy syn dalej jeszcze jeździ też w foteliku, więc potrzeba była miejsca na tyle, żeby zmieścić z tyłu trzy bazy. I wszystko byłoby ok, tylko że ten środkowy fotelik się nie mieścił. Więc musieliśmy kupić specjalne adaptery. Na szczęście jest taka technologia i można ku temu zaradzić, które wpisa- wpinało się do Isofixu i do tych adapterów dopiero e, wpinaliśmy foteliki, czyli bazy, i tymi, tymi adapterami dało się to przesunąć maksymalnie do drzwi, te, te, te bazy. Dzięki temu zyskaliśmy z każdej strony powiedzmy po dziesięć czy tam po piętnaście centymetrów i trzy foteliki z tyłu mieściły się na spokojnie. Jak już jesteśmy przy jeździe samochodu, przy jeździe z samochodem, to właśnie z pierwszym takim głównym wyzwaniem, jakim się spotkałam, to było odbieranie Alanka z przedszkola. Z tego względu, że do południa nie byłam sama, więc na przykład Daniel mógł zawieźć Alanka do, do przedszkola. Ja w tym czasie opiekowałam się dziećmi, chociaż nie ukrywam, że dosłownie z zegarkiem w ręku czekałam na niego, kiedy on wróci. On rano ogarniał właśnie Alanka, zakupy, różne takie rzeczy, a ja wręcz modliłam się, żeby on już był, żeby trochę mi pomógł. Z tego względu, że nasze dzieciaki na samym początku były bardzo mocno absorbujące. Wynikało to z tego, że były dość charakterne, mało tego, miały też kolki, więc były strasznie marudne, były troszeczkę wcześniakami, więc potrzebowały bardzo dużej jakby takiej jeszcze bliskości. A z racji tego, że była ich dwójka, to nie zawsze byłam w stanie wziąć, podnieść dwójko, dwójkę naraz. Więc było to nie lada wyzwanie, żeby to ogarnąć. I wracając do tej podróży, to o ile w pierwszą stronę, żeby odwieźć Alanka do przedszkola, nie było problemu, to o tyle, że już z powrotem Daniel akurat ma taką specyfikę pracy, że od popołudnia go nie ma do późnego wieczoru, więc wtedy był problem z odbiorem Alanka. Musieliśmy to rozwiązać logistycznie w taki sposób, że po prostu synek wcześniej kończył przedszkole i zanim Daniel pojechał do pracy, Alanek już był u nas w domu, więc tak naprawdę był tylko parę godzin w przedszkolu i później wracał do domu. Kolejnym z etapów, jaki był, to na przykład był problem z wyjściem do sklepu.
A dlaczego? Jeżeli ja zostawałam sama i na przykład zapomniałam o czymś, że czegoś mi brakuje, choćby nawet, nie wiem, do obiadu i tak dalej, to niestety sama już nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby wyskoczyć tak po prostu z trójką dzieci, bo musiałabym ich pakować, pakować wszystkich na przykład do samochodu i później pojawia się pytanie, co dalej. Musiałabym jechać z nimi do jakiegoś większego marketu, żeby na przykład zmieścić się do sklepu bądź wjechać do, do takiego sklepu. A tak jak wspominałam, dzieci były dość takie absorbujące, nie lubiały spędzać czasu wolnego w wózku. Zazwyczaj każde wyjście wiązało się z tym, że lądowały na rękach, więc no, takie rzeczy nie wchodziły w grę. Jedyne, kiedy wychodziłam do sklepu, to jak mogłam pozwolić sobie na to, żeby pójść do tego sklepu sama. I nie mówię tego jakby dla osób, które spodziewają się bliźniąt, żeby kogoś przestraszyć, natomiast opowiadam o tym, jak to rzeczywiście fizycznie u nas wyglądało. Moje nastawienie było bardzo pozytywne, bo stwierdziłam, że skoro mm, mają być już bliźnięta, to, to znaczy, że musimy sobie z tym poradzić i że na pewno sobie z tym poradzimy, bo inaczej tych bliźniąt byśmy nie mieli. I owszem, żyjemy, daliśmy radę, ale te początki naprawdę nie były proste. Więc był to totalny taki dla mnie hardcore, przeskok, jeżeli chodzi o, o rzeczywistość, o świat. Wyglądało to zupełnie inaczej niż przy jednym dziecku, bo tak jak Alanek był malutki, ja go wszędzie zabierałam, nawet na zakupy, spokojnie brałam sobie wózek małego na zakupy, mogłam jechać, kupić spokojnie co chciałam, nawet jeżeli mi czegoś zabrakło, to na szybko mogłam go zabrać w nosidełku i też nie było z tym problemu. Tu jednak pojawia się już właśnie taka e, logistyczna e, część, którą trzeba naprawdę wcześniej przemyśleć, żeby to było wszystko ok. I tutaj jakby do tego etapu już yy, odbiór z przedszkola i tak dalej, już to mamy. Kolejnym z wyzwań, jakie się pojawiało u mnie, to były wieczorne rytuały. E, pilnowałam bardzo tego, żeby one miały właśnie swój schemat, swój rytu, rytm dnia. Mm, oczywiście nie, nie zawsze byłam w stanie to tak zrobić, z tego względu, że one, one miały swój pomysł i swój rytm dnia. I, i nie zawsze chciały ze mną współpracować, ale najgorsze były tak naprawdę wieczory w momencie, kiedy przychodził, przychodziła pora usypiania, a ja byłam sama.
bo trzeba było wykąpać te dzieci. I teraz na przykład, które wziąć pierwsze, a które, a które zostawić. Oczywiście musiałam sobie to logicznie jakoś rozdysponować. Alanek był na szczęście już na tyle mądry, że jemu wytłumaczyłam, że najpierw kąpię dzieci, usypiam i później zajmuję się nim. Oczywiście ten etap kąpania w związku z tym dzieciaków zaczynał się wcześniej, tak żeby Alanek mógł się też wyspać na kolejny dzień, ale na przykład zaczynałam kąpać jedno, miałam już naszykowane mleko, które na przykład wcześniej też odciągałam. I to jedno dziecko odkładałam już wykąpane, przebrane i tak dalej do łóżeczka, po czym cały proces powtarzałam na nowo z drugim dzieckiem. Tylko że opowiadając to teraz, brzmi to całkiem fajnie, w rzeczywistości wyglądało to różnie, bo na przykład jedno dziecko kąpałam, drugie już płakało, nie chciało leżeć, marudziło. To, kąp-, które było kąpane, na przykład też było zdenerwowane, rozdrażnione, nie chciało się kąpać, e, więc czasami był jeden wielki krzyk, a w tym wszystkim ja. <laughs> W każdym bądź razie e, jakoś to musiałam po prostu pogodzić, więc na przykład jedno dostawało butelkę z moim mlekiem ściągniętym, drugie było karmione piersią, e, odkładane do łóżeczka. Za każdym razem robiłam oczywiście taki sam rytuał, taki sam schemat, jeśli chodzi o ich usypianie. Z tym usypianiem było różnie, też nie było to takie proste, że nie wiem, że dziecko było odłożone i od razu zasnęło. Czasami musiałam się naprawdę sporo natrudzić, żeby te dzieci uśpić. No i później zostawał jeszcze Alanek. E, więc cały rytm i rytuał na nowo. E, Alanek jeszcze za każdym razem był tak, e, miał tak od początku i nie chcieliśmy mu tego zmieniać, żeby nie odczuł jakiejś różnicy w związku z tym, że pojawiło mu się rodzeństwo. Oczywiście po kąpieli jeszcze miał czytaną bajkę, więc summa summarum ja wychodziłam już po całym takim rytmie około dziesiątej nawet, bo na przykład Alanka już zdążyłam odłożyć, uśpić, w sensie przeczytać mu bajkę, ale na przykład któreś z bliźniąt się zaczynało wybudzać. Jak się obudziło jedno, to wybudzało drugie i historia na nowo się powtarzała. Więc przyznam szczerze, że ten pierwszy okres był naprawdę nie lada wyzwaniem, żeby w ogóle to ogarnąć i przetrwać. Ja byłam taka właśnie sfokusowana na tym, żeby w tym momencie po prostu to przetrwać, żeby wy-, wypracować u nich jakiś taki schemat, rytm. Oczywiście yy, nie było to takie proste, bo właśnie jeszcze w nocy mieli kolki, yy, więc budziły się po kilka razy w nocy. Czasami kończyło się to tym, że trzeba było ich kilka razy nosić, usypiać na rękach. Robiliśmy to oczywiście na zmianę z Danielem, Ale z racji tego, że była to dwójka dzieci, no to wstawaliśmy razy dwa, bo normalnie przy jednym dziecku można się umówić, dobra, raz wstajesz ty, później wstaję ja, e, albo podzielić sobie te noce, że jednej nocy jeden, drugiej na przykład drugi, a tutaj nie było takiej możliwości, bo po prostu każdy jakby był oddelegowany do jednego dziecka i się nim zajmował, a budzili się po kilkanaście razy w nocy, potrafili czasami nawet robić takie przerwy godzinne, mm, albo i dłużej. Były próbowane różne wersje, musieliśmy ich usypiać na przykład też w wózku, więc był to totalny hardcore. E, one bardzo potrzebowały bliskości, więc niestety najlepiej zasypiały u nas na klatce. E, więc czasami, gdy już byliśmy tacy wypompowani, że nie mieliśmy sił na to, żeby funkcjonować dalej, po prostu zabieraliśmy ich do łóżka e, i spaliśmy z nimi. Oni zasypiali na, na nas po prostu w takiej pozycji, e, że, że leżeli na naszej klatce i wtedy spało im się najlepiej. Oczywiście nasz sen tutaj pozostawiał sobie wiele do życzenia, ale już robiliśmy wszystko, żeby się tylko zdrzemnąć na chwilę. Kolejnym schematem, który zaburzył mi się tutaj akurat w, przy, przy tym okresie właśnie dzieci, a jak to było przy pierwszym dziecku. Ja akurat jestem taką osobą dość pedantyczną i zawsze lubiłam mieć czystość i porządek. Tak na przykład przy pierwszym dziecku, jak Alanek był malutki, to kiedy on spał, to ja w tym momencie robiłam wszystko. Sprzątałam, prałam, prasowałam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj, gdy mieliśmy tylko chwilę wolnego, a Alanek na przykład był w przedszkolu, to my korzystaliśmy z tego i szliśmy po prostu spać. Żeby choćby złapać pół godziny snu, to było dla nas mega zbawienie i możliwość przetrwania tego wszystkiego. Czasami było już tak, że chodziłam dosłownie jak zombie, piłam po kilka kaw dziennie, bo inaczej się nie dało. A w międzyczasie jeszcze yy, też miałam ten, ten pierwszy okres, bo karmiłam dzieci piersią do, połowy, do pół roku, mm, więc też to było nie lada wyzwanie z karmieniem, z tego względu, że oni yy, niewygodnie im było, jeżeli jedli dwu, we dwójkę naraz, bo wymagali specyficznej pozycji, więc musiałam karmić raz jedno, raz drugie, ale czasami jedno było karmione, a to drugie się już domagało, więc musiałam mieć cały czas mleko w zapasie. Więc wyglądało to tak, że jak tylko miałam gdzieś wolną chwilę, to oczywiście siedziałam i ściągałam mleko.
E, więc ten pierwszy rok był totalnie, te pierwsze pół roku było totalnie takie hardkorowe. Później zaczęłam już wprowadzać mleko modyfikowane, więc było trochę z górki. E, co później? A, jeszcze to, co było dla nas takie bardzo kontrastowe w porównaniu, na przykład dla mnie, w porównaniu tego, jak to jest przy jednym dziecku, to przerażające ilości schodzących chusteczek, pieluszek, później właśnie jeszcze mleka i tak dalej, i tak dalej. No bo oczywiście wiadomo, wszystko jest razy dwa. Więc o ile na początku można sobie tak pomyśleć, że spoko, jakoś przygotujemy się do tego, tak no niestety na bieżąco, jak już to, to wszystko trwa, okazuje się, że jest to rzeczywiście hardcore, bo na przykład, nie wiem, miały dzieci kolki, no to kropelki na kolki, yy, trzeba było kupować bardzo dużo, bo yy, one schodziły szybciej i tak wszystkie inne, inne rzeczy, więc yy, ale teraz już do tego przywykliśmy, już uznajemy to jako taką normalność, bo wiadomo, no jest ich więcej, nie jest to jedno, jedyne dziecko. Co jeszcze było z takich bardzo takich jakby hardkorowych rzeczy, to na przykład jeżeli chcieliśmy gdzieś wyjść, wiecie, odsapnąć, złapać taką, taką normalność. Daniel miał o tyle jeszcze dobrze, że pracował, więc miał to odcięcie. Ja byłam cały czas z dziećmi, więc potrzebowałam czasami wyjść, zresetować się. A też brakowało mi na, nawet takich wspólnych naszych wyjść, więc czasami chcąc wyjść na jakiś koncert, kiedy jeszcze była taka <laughs> możliwość i takie rzeczy istniały, to na przykład y, musieliśmy zorganizować opiekę do dzieci, ale już była to nie lada y, jakby wyprawa, nie lada zadanie, bo trzeba było tą opiekę zorganizować razy dwa. Tutaj w pobliżu, gdzie mieszkamy, a mieszkamy w Krakowie, nie mamy nikogo z, z rodziny takiego bliskiego. Wszyscy mieszkają y, zdecydowanie dalej od nas. No to było to właśnie takie dość mocno logistyczne do ogarnięcia, jeżeli chodzi o, o opiekę nad dzieciakami. Więc to też było takie bardziej hardkorowe. Ale myślę, że później już było troszeczkę bardziej z górki. Co jeszcze? To, co mam tutaj zapisane, to właśnie, właśnie nawet były problemy ze, z jedzeniem, naszym jedzeniem. E, czyli na przykład jak ja czasami zostawałam z dzieciakami tutaj sama, to już nie byłam czasami w stanie zjeść, bo nie miałam kiedy, Bo wiecie, jeszcze jest też Alanek, więc jak młodzi chwilę pobawili się, nie wiem, na macie, leżeli na brzuszku i tak dalej, no to też uwagę poświęcałam Alanko, Alankowi, żeby on nie, nie odczuł, albo bynajmniej, żeby jak najmniej odczuł ten brak czasu też dla niego. Często robiliśmy też tak, że właśnie jeżeli byliśmy całą, wszyscy całą piątką w domu, to na przykład Daniel szedł z Alankiem gdzieś tam na spacer, czy tam na rower i tak dalej, czy tam na plac zabaw, żeby po prostu on cały czas tą uwagę miał. Albo się dzieliliśmy, że na przykład Daniel zostawał z dzieciakami, chociaż na, najczęściej było to na odwrót, bo młodzi byli naprawdę hardkorowi. A ja na przykład w tym czasie szłam się też zająć Alankiem, szliśmy w coś się pobawić, pograć, poukładać puzzle i tak dalej. Przyznam szczerze, że z perspektywy czasu teraz dzieci mają już siedemnaście miesięcy i mogę powiedzieć, że już jest zdecydowanie lepiej. Bez porównania, jeżeli chodzi o te pierwsze okresy i chyba taki najbardziej hardkorowy to był jednak ten pierwszy rok e, ich, ich życia, ich funkcjonowania. Teraz zaczynają coraz to lepiej już przesypiać noce. Teraz akurat mają taką fazę, że gdzieś tam się budzą, raz lub dwa, ale to na zasadzie, że jednemu dziecku wypadnie smoczek, drugi chce, chce coś tam jeszcze zjeść w nocy, mleka. Natomiast jest już naprawdę komfort taki, że jesteśmy w stanie przespać te parę godzin, więc nawet jak sobie porównacie moje pierwsze filmy, często miałam wpisy od Was, że widać, że się nie wysypiam, widać, że źle wyglądam, że dzieci dają mi w kość i tak dalej. Czasami tak rzeczywiście było, czasami dawały popalić, nie da, nie da się ukryć. E, teraz jest już zdecydowanie lepiej i nawet jak czasami gdzieś tam zdarzy mi się pomarudzić, to jest w ogóle nic w porównaniu do tego, co działo się wcześniej. Teraz dzieci też już poszły do żłobka, więc ja jestem w stanie pracować w ciągu dnia, jestem w stanie już coś zrobić i też mieć jakby już inną energię do nich, jak oni wracają właśnie z, ze żłobka, jak odbieramy Alanka z przedszkola. Weekendy oczywiście spędzamy wspólnie, ale już zaczynam wchodzić właśnie w taki ten tor takiego normalnego funkcjonowania. Więc morał z tego ta-, taki oczywiście, yy, wiadomo, że Każde dziecko będzie inne. Jeżeli ktoś z Was spodziewa się bliźniąt, to przede wszystkim życzę dużo energii, dużo cierpliwości, ale nie poddawania się i nie załamywania, z tego względu, że nawet jeżeli jest źle, to będzie taki moment przełomowy, kiedy będzie zdecydowanie lżej, kiedy będzie zdecydowanie lepiej. I u nas tak już właśnie jest. Oczywiście ja Wam w tym momencie tak by, jakby pokazałam tą gorszą stronę, tą bardziej taką hardkorową, a było mnóstwo takich pozytywnych stron. Wiecie, jak dzieci na przykład miały te swoje pierwsze uśmiechy, zaczynały gaworzyć, zaczynały reagować na siebie, zaczynały wspólnie się gdzieś tam bawić. Można było patrzeć, jak się każda z nich, mimo tego, że są bliźniętami, rozwija zupełnie inaczej, bo to jest dwójka różnych dzieci. Każdy ma zupełnie inny temperament, inny charakter i zupełnie inne upodobania. I to jest jakby fajne. Każda z tych sytuacji spra- sprawiała bardzo wiele radości. Pierwsze ich wszystkie rzeczy, wszystkie elementy, które zaczynały, jak zaczęły siadać, jak zaczęły raczkować, jak zaczęły stawiać pierwsze kroki. Więc naprawdę jest mnóstwo takich bardzo takich pozytywnych chwil w tym wszystkim, aczkolwiek nie ukrywam, że jest to naprawdę na początku trudne i wymaga dużo energii z Waszej strony. Fajnie, jeżeli macie kogoś do pomocy, nie, nie brońcie się przed czyjąś pomocą i nie bójcie się, ani nie wstydźcie się prosić kogoś o pomoc, bo jest to naprawdę niezwykle ważne. Nawet jeżeli <clears throat> przyjdzie ktoś do Was, jakaś kumpela i chce się zająć w tym czasie Waszymi dziećmi, to pozwólcie jej na to, a Wy sobie usiądźcie w tym momencie i wypijcie choćby nawet kawę, herbatę w spokoju, bo sama wiem, jakie to jest niezwykle ważne. Natomiast myślę, że właśnie to, co takie przesłanie końcowe, to to, że ja miałam taką sytuację, to nie oznacza, że na przykład czyjeś bliźnięta będą takie same, bo mam znajomych, którzy też mają bliźniaki i ich bliźnięta po prostu są aniołami. Leżą spokojnie sobie cały dzień, na przykład w wózku, ta mama z nimi spaceruje, jeżeli są głodne, to się upomną o swoje i są totalnie przeciwieństwem do tego, jakie są na przykład moje bliźnięta. I moje bliźniaki są z kolei totalnym przeciwieństwem tego, jaki był Alanek, bo Alan był dzieckiem książkowym od samego początku i jest do tej pory.
Także nie było z nim żadnych problemów, był po prostu wręcz idealny. Natomiast oni mm, od początku widać, że są charakterni i, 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 i dawali rzeczywiście jednak w kość. Natomiast teraz już to wszystko jakby minęło, ten najgorszy okres. Owszem, są różne jakby wyzwania na tym etapie, pojawia się zaborczość, oni jakby chcą, każdy chce pozyskać moją uwagę. Natomiast myślę, że mimo wszystko jest to bez porównania do tego, co było wcześniej i teraz oni naprawdę są wdzięczni i wbrew pozorom ja też teraz doceniam każdą jedną chwilę takiego właśnie spokoju i choćby nawet to, że mogę przespać już kilka godzin pod rząd, to jest już dla mnie rewelacja, więc <laughs> myślę, że nawet jeżeli się spodziewacie bliźniąt albo macie teraz je i macie hardkorową sytuację, to uwierzcie mi, że przyjdzie taki okres, kiedy będzie zdecydowanie lepiej, więc tego się trzymajcie. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, bardzo chętnie podzielę się swoim doświadczeniem, bo mam doświadczenie i przy jednym dziecku, i przy bliźniętach, więc mogę się wypowiedzieć, jak to jest. Mało tego, mam yy, płeć mieszaną, bo bliźnięta są, to jest chłopiec i dziewczynka. Jeżeli nie wiecie, to Wam tutaj opowiadam. Ja Was pozdrawiam serdecznie i się dzisiaj już z Wami żegnam. Yy, I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!